Na 21 lutego zaplanowano rozpoczęcie prac związanych z modernizacją parku za Ratuszem. Przewidywany czas robót to 6 miesięcy. Mieszkańcy muszą liczyć się z utrudnieniami. Podczas realizacji inwestycji teren całego parku zostanie ogrodzony. Ścieżka prowadząca wzdłuż muru nad rzeką od ulicy Księdza Stanisława Stojałowskiego w stronę placu Ratuszowego będzie wyłączona z ruchu. W trakcie prac pojawią się czasowe ograniczenia w dojeździe do prywatnych posesji po terenie należącym do miasta. Projekt modernizacji parku przewiduje zachowanie układu istniejących alei parkowych. Dodatkowa alejka spacerowa została zaprojektowana w północno-zachodniej części parku. Alejka wzdłuż rzeki będzie miała nawierzchnię z płyt granitowych. Pozostałe alejki wykonane będą z wodoprzepuszczalnej nawierzchni mineralnej. Mur nadbrzeżny czeka czyszczenie i obsadzenie pnącą roślinnością. W planach jest zabezpieczenie i wymiana osłony wejścia do schronu oraz szczeliny przeciwlotniczej, które znajdują się na terenie parku. W zachodniej części stanie stylizowana altana żeliwna. Będą też nowe ławki, kosze na śmieci oraz latarnie o wyglądzie nawiązującym do historycznego stylu parku. Pojawią się też nowe nasadzenia drzew, krzewów ozdobnych oraz zieleni. Nowym elementem wystroju parku poza altaną będą cztery sterczyny, czyli pionowe, wieńczące element dekoracji architektonicznej wieżyczki pochodzące z dachu budynku ratusza. Renowację i przeniesienie czeka pomnik przyrody Głaz Narzutowy. Renowacji zostanie poddany również pomnik Konfederatów Barskich. Po modernizacji cały teren będzie monitorowany. Koszt inwestycji to około 2,8 miliona złotych brutto.